Kolejna bardzo ciekawa rzecz, która się dzieje na rynku, dotyczy crowdsourcingu, czyli wykorzystywania mądrości tłumu. Firma Local Motors w Stanach Zjednoczonych za pomocą angażowania wielu osób projektuje samochody, a potem przy udziale tych osób je finansuje oraz produkuje. Czyli mogę sobie wziąć udział w świetnym projekcie, w którym się czuję współtwórcą, mogę czuć się współwłaścicielem i mogę jeszcze do takiego garażu czy do takiego warsztatu, w którym powstaje ten samochód, przyjechać i samodzielnie pracować.
W średniowieczu żył William Ockham. Kim był William Ockham i dlaczego przywołuję go tu i teraz? Otóż William Ockham był franciszkaninem i filozofem. Z połączenia, powiedzmy, tych dwóch bytów otrzymujemy minimalizm. I ten minimalizm będzie się potem właśnie przejawiał w takim myśleniu, jak ten nasz startup założyć. Czyli będziemy tutaj mówić o tym, żeby nie tworzyć zbyt złożonego modelu, tylko zacząć od prostych rzeczy.
Rozróżnijmy dwa pojęcia w projekcie. Marketing, PR, CSR. To są rzeczy, które zupełnie działają na innych polach. Jeżeli planuję marketing, to zawsze marketing jest pomierzoną formą działania. To znaczy, jeżeli ja wydam jedną złotówkę na klienta w ramach marketingu, to on mi ma z tej złotówki przynieść jeszcze 20 groszy, oprócz tej złotówki, tak?
Działania PR-owe z kolei są niemierzalne. I tutaj pamiętajcie, że jeżeli na przykład konfigurujecie w projekcie promocję projektu i opieracie na przykład, wpisując, że będziecie brali udział w konferencjach branżowych, że będziecie dawać płatne publikacje, będziecie na przykład dawać jakieś oferty, ogłoszenia, sprawdźcie, w jaki sposób to się później monetyzuje. Nie da się. To są działania PR-owe. One kształtują wizerunek, one pomagają w rozmowie z klientem, one uwiarygadniają sytuację, ale nadal nie pozwalają zarabiać. Natomiast działaniem marketingowym będzie na przykład wydrukowanie odpowiednich kuponów numerowanych, które nam pokażą, jaki jest feedback z rynku przy jakiejś określonej konwersji tego klienta, przy jakiś tam pojawia się działanie, tak? Jestem w stanie pomierzyć przede wszystkim, jak ten marketing nam działa.
Mój szanowny tata przekazał mi kilkanaście lat temu, mówiąc mi, że jesteśmy zbyt biedni, żeby tanie rzeczy kupować. Coś, co jest tanie w nabyciu, z reguły jest bardzo drogie w utrzymaniu albo szybko się psuje. Bo nie ma tej jakości. Tak, musi być jakiś powód, dla którego to jest tańsze, dlatego i tu znowu tego nie ma w żadnym podręczniku, nie oszczędzamy na programistach, nie bierzemy najtańszych studentów pierwszego roku. Jeżeli zlecamy pracę, to dobrym, renomowanym firmom.
Nic nie robić i zarabiać dużo pieniędzy. Oto jak młodzieńcy wyobrażają sobie idealną karierę. To, co jest ważne, to to, żeby jakby nie bać się przedstawiać, jeśli już rozmawiamy na przykład z inwestorem, o tym, że robiłem coś kiedyś i nie wyszło. Ja od razu takiej osobie, która potrafi powiedzieć to w ten sposób, że no ja kiedyś robiłem taki biznes, nie wyszło, ale dlaczego nie wyszło? No bo było tak i tak, czegoś mi tam zabrakło, super. U mnie jest plus, bo na dzień dobry widzę, że jest tutaj uczciwe podejście, to jest bardzo ważne, ta chemia i ta relacja z inwestorem musi być zawsze zachowana, no bo jeżeli mamy robić biznes, no to biznes bez zaufania jest niczym.
Nie chodzi o to, żeby stworzyć doskonałe rozwiązanie i dopiero potem pójść na rynek i pokazać, zobaczcie, jaki jestem piękny i zobaczcie, jaki mam fajny produkt.
Programistom kupujemy dużo dobrej kawy. To jest bardzo istotna rada, tego nie ma w żadnym podręczniku zarządzania projektami. Dużo dobrej kawy, nie oszczędzamy na ekspresie, nie oszczędzamy na kawie.
Spróbujcie wyobrazić sobie jak najwięcej pomysłów na wykorzystanie krowy w e-biznesie przy założeniu, że działamy według metody Lean Startup.
Pierwszy to jest, jesteśmy aniołami biznesu, o których tutaj dzisiaj dosyć dużo mowa, i mamy w tle krowę. Hasło: wydoić inwestora.
Również nawiązując do iPhone'a 5, który ostatnio powstał, są jego reklamy. Sądzę, że można byłoby nawiązać pij mleko, będziesz większy. iPhone na przykład, nie wiem, 10 w tle, który ma już w tym momencie, nie wiem, 14 czy 15 wierszy. To tak w skrócie.
Problemem jest brak miejsc do postawienia billboardów. Klientem jest firma reklamowa, która się specjalizuje w outdoorze, a rozwiązaniem są właśnie powierzchnie reklamowe na krowach, czyli malowanie krów i jakichś tam swoich logotypów na chodzących. Tak.
Od strony bardziej B2C, troszeczkę B2B, wymyśliliśmy taki portal wykupkrowę.pl. Dotyczy to działań CSR-owo-PR-owych i polega to na tym, że byłby to program partnerski dla firm, na przykład mleczarni czy producentów serów, gdzie można zaktywizować ich użytkowników czy klientów poprzez wykupienie danej krowy i tak troszeczkę na zasadzie Tamagotchi działanie na tej krowie, w cudzysłowie, opiekowanie się nią, więc tak widzimy taką potrzebę pod tym kątem. Z natury ludzie są leniwi, więc jeżeli jesteśmy w stanie zbudować sobie cele w tym biznesplanie, no, nazwijmy to jak zwijmy, projektowo kamienie milowe, mogą być cele operacyjne, mogą być cele, czy cele długofalowe, ale jeżeli będziemy mieli plan na to, jak działać, to zawsze będziemy do tego dążyć. Lepiej czy gorzej, ale wyjdzie.
Czyli zaczynamy od potrzeby, dopiero potem szukamy rozwiązań. Rozwiązań szukamy w różny sposób, wykorzystując nasze własne doświadczenia, wykorzystując doświadczenia innych, prowadząc burzę mózgów i stosując wiele różnych ciekawych, kreatywnych narzędzi. Takie sesje kreatywne zdecydowanie wywołują pozytywne wibracje i to jest bardzo przyjemny etap tworzenia nowego biznesu czy tworzenia startupu. Ale warto również czerpać inspiracje z różnych innych obszarów, nie tylko z naszych własnych doświadczeń. Jednym z przykładów takiego portalu, gdzie możecie szukać inspiracji, jest Idea Bistro, gdzie codziennie pojawiają się przykłady dobrych biznesów, które zrobiły coś nowego, zrobiły coś inaczej, wraz z pytaniem, które może was zainspirować do tego, jak myśleć o swoim biznesie. Dotrzyj do nieklientów, bo jak wiadomo, z klientami jest tak jak z górą lodową, czyli to ta część, która jest widoczna, to co jest nad wodą i to są nasi klienci, stanowi tylko 10% całego rynku, do którego moglibyśmy potencjalnie dotrzeć. I warto się przyglądać nie klientom, bo na pewno jest ich więcej niż klientów.